Szyszka znaczenie symbolu. Szyszka jako symbol duchowego wzrostu i świadomości. Szyszka jako niosąca nasiona, czyli wiedzę. Szyszka to owoc drzewa, a w jej łuskach ukryte są nasiona, jak ziarna mądrości. Aby nowe drzewo mogło wzrosnąć, nasiona muszą opaść i zakiełkować, to jak proces wewnętrznego przetworzenia wiedzy w doświadczenie. W tym sensie szyszka równa się magazyn wiedzy potencjalnej, którą zbieramy przez życie, naukę, doświadczenia. Szyszka jako spirala świadomości. Geometria szyszki odzwierciedla złotą proporcję i spiralę Fibonacciego, archetyp wzrostu duchowego. Spirala to też droga wznoszenia się od poziomów podstawowych do wyższych oktaw świadomości. W symbolice alchemicznej i duchowej spiralny ruch równa się transformacja i przebudzenie. Szyszynka jako trzecie oko, wewnętrzne widzenie. Szyszynka, czyli epifiza, wygląda jak miniaturowa szyszka, stąd symboliczne połączenie. W tradycji hermetycznej, hinduistycznej, chrześcijańskiej mistyce szyszynka to brama do wewnętrznego światła, do wzroku duchowego, do poznania bezpośredniego. Gdy człowiek zbierze nasiona, wiedzę plus doświadczenie plus mądrość serca, szyszynka może się otworzyć i aktywować tak zwany wzrok duchowy, czyli bezpośrednie poznanie rzeczywistości duchowej, symbolicznej, archetypowej. Zatem tak, rozumiesz to bardzo poprawnie i głęboko. Aby się wznosić w świadomości, trzeba zbierać nasiona wiedzy, które w odpowiednim czasie pozwalają otworzyć wewnętrzne widzenie poprzez szyszkę szyszynkę i zobaczyć wyższe warstwy rzeczywistości. Możesz to też zobaczyć jako cykl alchemiczny. Nigredo, niewiedza, ciemność, zamknięta szyszka. Albedo, zbieranie nasion, wiedza, doświadczenia, pytania. Citrinitas, aktywacja szyszynki, rozbłysk świadomości. Rubedo, w pełni przebudzona świadomość, widzenie duchowe, złoty owoc. Szyszka jako symbol drzewa życia. Szyszka jest owocem drzewa iglastego, które często żyje bardzo długo, nawet tysiące lat. Drzewo to archetyp osi świata Axis Mundi, łączącej niebo, ziemię i podziemia. Szyszka jako owoc oznacza owocowanie życia duchowego, kiedy jesteś zakorzeniony w ziemi i otwarty na niebo. Geometria święta, spirala Fibonacciego. Łuski szyszki układają się w spirale lewoskrętne i prawoskrętne, zgodne z ciągiem Fibonacciego, czyli z naturalnym porządkiem wszechświata. To geometria życia podobna do muszli ślimaka, galaktyk, D N A. Duchowo szyszka zawiera w sobie zakodowany plan wzrostu świadomości w harmonii z kosmicznym rytmem. Szyszka jako symbol mózgu i szyszynki. Co ciekawe, kształt szyszki przypomina hipokamp i szyszynkę, dwa ważne ośrodki w mózgu. Hipokamp odpowiada za pamięć i orientację przestrzenną, czyli wiedzę. Szyszynka za rytmy biologiczne, intuicję i kontakt z rzeczywistością subtelną. W tradycjach ezoterycznych szyszka to zewnętrzny symbol wewnętrznego narządu widzenia. Szyszka w architekturze i sztuce duchowej. Starożytny Egipt, berło Ozyrysa miało główkę w kształcie szyszki. Watykan, ogromna szyszka z brązu w Cortile della Pigna, dziedziniec szyszki. Babilon i Asyria, postacie anielskie trzymające szyszki w ręku, jako narzędzie rytuału oczyszczenia.
W hinduizmie korona boga Shivy często ma elementy przypominające szyszkę, symbol świadomości transcendentalnej. Szyszka i ogień, duchowa aktywacja. Niektóre szyszki, na przykład sosny, otwierają się dopiero pod wpływem ognia, dosłownie potrzebują pożaru, by wypuścić nasiona. Symbolicznie świadomość przebudza się przez próbę, przez ogień inicjacji. To piękna metafora duchowego wzrostu, dopiero gdy przejdziesz przez płomień, uwolnisz z siebie potencjał. Szyszka jako most między nieświadomością a świadomością. W alchemii i psychologii jungowskiej szyszka może symbolizować przejście z potencjału do aktualizacji. To jakby klucz do bramy, który otwiera zbiory tego, co było ukryte w cieniu, w nasionach, w ziemi, w nieświadomości. Szyszka, uniwersalny symbol przebudzenia. Ezoteryka, szyszka jako pieczęć tajemnicy. W ezoteryce szyszka reprezentuje ukrytą mądrość, dostępną tylko tym, którzy wejdą w głębie duchowego poznania. Niesie symbolikę zamykania i otwierania, jak tajemnica, która otwiera się tylko wtedy, gdy jesteś gotów. Jest też obrazem transmisji boskiej woli w materii, zawiera w sobie nasiona, które są jak ziarna wiedzy boskiej gotowe do przebudzenia. Mistyka, trzecie oko, światło duchowe. Szyszka przypomina szyszynkę, trzecie oko, ośrodek widzenia duchowego. Mistycy mówią o wzroku serca, widzeniu tego, co niewidzialne dla oczu fizycznych. Przez szyszkę szyszynkę przebiega oś świadomości, pozwalająca wejść w stan ekstazy mistycznej, kontemplacji, unii z Bogiem. Duchowość, spirala życia, potencjał boski. Szyszka symbolizuje spiralny rozwój świadomości, duchowy wzrost od poziomu ciała do poziomu ducha. Każde nasiono to boski potencjał, który czeka na aktywację. To również symbol otwierania serca i umysłu, prowadzi do wewnętrznego zharmonizowania duszy z boskim źródłem. Gnoza, poznanie przez światło wewnętrzne. W gnozie szyszka może być symbolem iskry pneumatycznej, czyli boskiego pierwiastka ukrytego w człowieku. Szyszka reprezentuje nośnik poznania duchowego, gnosis, jej otwarcie oznacza dostęp do wyższych światów, wiedzy duszy, pamięci boskiej. Jest jak klucz do świata pleromy, ukryty w cielesności, szyszka, czyli szyszynka, czyli duch. Alchemia, transformacja przez ogień i światło. Niektóre szyszki otwierają się dopiero pod wpływem ognia, co odzwierciedla proces kalcynacji w alchemii, oczyszczenie przez próbę. Szyszka równa się materia zawierająca nasienie ducha, które wymaga transformacji. Zamyka się w nocy ciemność niewiedzy, otwiera się w świetle świadomość, jak proces rubedo w alchemii, oświecenie. Kabała, symbol drzewa życia i sefiry dat. Szyszka jako owoc drzewa koresponduje z drzewem życia i jego centralną, niewidzialną sefirot dat wiedza. Dat to most między świadomością a transcendencją, miejsce otwierania się tajemnic boskich. Spirala szyszki może być odczytana jako struktura przepływu światła między sefirot, zgodna z ruchem światła Ein Sof.
H E R M E T Y Z M, mikrokosmos, który zawiera wszystko. Szyszka zawiera w sobie mikrokosmos nasion, czyli potencjał wielu przyszłych drzew, to echo hermetycznego powiedzenia, jak na górze, tak na dole. Reprezentuje boską formę zakodowaną w naturze, podobną do kamienia filozoficznego, który zawiera ukrytą duchową esencję. Szyszka jako zapieczętowany symbol wiedzy, dostępny tylko temu, kto przeszedł przez wtajemniczenie. Podsumowanie: szyszka jako kod duchowego przebudzenia. Tradycja, znaczenie szyszki. Ezoteryka, tajemnica, nasiona wiedzy, dostępna tylko wtajemniczonym. Mistyka, trzecie oko, światło ducha, ekstaza kontemplacji. Duchowość, spirala świadomości, potencjał boski. Gnoza, poznanie wewnętrzne, przebudzenie iskry boskiej. Alchemia, transformacja przez ogień, świadomość w materii. Kabała dat, owoc drzewa życia, struktura przepływu światła. Hermetyzm, mikrokosmos boskiego planu, forma zawierająca całość. Filozofia. Platonizm, szyszka jako symbol potencjalności idei, jak ziarno, które może wzrosnąć w świecie cieni i wznieść się ku światu idei. Neoplatonizm przypomina strukturalną jedność natury, której duchowy rdzeń znajduje się poza widzialnym światem. Stoicyzm, szyszka symbolizuje logos, zasiew rozumu w naturze, rozwijający się zgodnie z boskim planem. Psychologia, szczególnie jungowska. Archetyp nasiona, szyszka to symbol nieświadomości indywidualnej i zbiorowej, która zawiera zalążek świadomości. Jung, szyszka równa się proces indywiduacji, zbieranie ukrytych elementów psyche i scalanie ich w jaźń. Często pojawia się w snach jako zamknięty owoc, który się otwiera, metafora przebudzenia duchowego lub psychicznego. T H E L E M A Aleister Crowley. Szyszka jako symbol punktu wejścia do wewnętrznego ogrodu świadomości, bramy między ego a boską wolą Thelema. Może być utożsamiana z Keter lub Ein Sof, najwyższym punktem w drzewie życia. W rytuałach telemicznych szyszka to naturalna różdżka, używana do przebudzenia, na przykład w symbolicznych uderzeniach trzeciego oka. Teozofia. Szyszka to symbol duchowego przebudzenia i aktywacji, latent powers of the soul. Helena Bławatska pisała o szyszynce jako dawno uśpionym organie widzenia astralnego, który kiedyś był aktywny. Używana w medytacjach jako punkt koncentracji i transformacji świadomości w ciele eterycznym. New A G E. Szyszka równa się aktywacja trzeciego oka czakry Ajna. Używana jako amulety, kryształy lub naturalne przedmioty do medytacji, pracy z energią kundalini i otwierania portalu. Powszechnie kojarzona z dekalcyfikacją szyszynki i oczyszczaniem świadomości przez światło. Masoneria. W masonerii szyszka może symbolizować wiedzę zakrytą, która dopiero się objawi przez rytuały inicjacyjne. Niekiedy pojawia się jako ornament architektoniczny w lożach, symbol duchowego owocu, który wzrasta z fundamentów moralnych. Może reprezentować również światło wewnętrzne lub pokłosie pracy duchowej. Mity i legendy. Mitologia grecka, szyszka na tyrsie Dionizosa, symbol życia, ekstazy, płodności duchowej i misteriów.
Mitologia nordycka przypomina Yggdrasil, drzewo świata, którego owoce to klucze do światów. Mitologia egipska, berło Ozyrysa zakończone szyszką, symbol siły duchowej i odrodzenia. Religie. Chrześcijaństwo, szyszka jako symbol zmartwychwstania, wiecznego życia, obecna w rzeźbach, freskach, sztuce sakralnej. Hinduizm, podobieństwo do korony Shivy, uosobienie duchowego przebudzenia. Buddyzm, szyszka może symbolizować przebudzoną świadomość, owoc medytacji i wewnętrznego ognia. Religie pierwotne, szyszka jako przedmiot mocy, często używana w rytuałach płodności, oczyszczenia i ochrony. Magia, rytuały. Szyszka używana jest w magii jako talizman do ochrony, oczyszczenia, otwierania trzeciego oka. Element rytualny do obudzenia świętego ognia, na przykład kadzidła z olejku sosnowego plus szyszki. Symbol w kręgach rytualnych reprezentuje punkt koncentracji energii. Rytuały i zadania. Rytuał otwierania trzeciego oka, szyszka umieszczana na czole lub wizualizowana jako otwierająca się spirala światła. Rytuały z ogniem, spalanie szyszek jako sposób na uwolnienie przeszłości i oczyszczenie pola energetycznego. Zadania magiczne. Uziemianie się przez naturę i kontakt z drzewami. Tworzenie amuletów z szyszek dla rozwoju duchowego i ochrony psychicznej. Śnienie z szyszką pod poduszką dla wizji i przekazów od podświadomości. Szyszka, mistyczne korespondencje. Liczby. jeden Jedność, potencjał, ziarno. trzy Trójca duchowa, ciało, dusza, duch, symbol spirali. siedem Liczba czakr, planet, poziomów wtajemniczenia. trzynaście Transformacja, śmierć ego, narodziny ducha. Kolory. Fiolet, duchowość, czakra korony, alchemia rubedo. Indygo, czakra trzeciego oka, aina. Złoto, oświecenie, promień słoneczny świadomości. Zieleń, natura, uzdrowienie, połączenie z drzewem życia. Planety. Słońce, duch, światło, serce i źródło. Księżyc, intuicja, wewnętrzna noc, tajemnica wzrostu. Saturn, ukryta wiedza, struktura, otwarcie przez próbę. Merkury, przekaz wiedzy, alchemiczna świadomość. Żywioły, ogień, transformacja, przebudzenie, niektóre szyszki otwierają się w ogniu. Powietrze, duch, umysł, przekaz idei. Ziemia, zakorzenienie, potencjał, nasiono w glebie. Eter, piąty żywioł, duchowa esencja i pamięć. Przedmioty magiczne. Szyszka jako naturalna różdżka, symboliczna różdżka trzeciego oka. Laska Dionizosa Tyrs, zakończona szyszką, klucz do ekstazy. Ołtarzowy symbol przebudzenia, położona w centrum mandali. Rośliny. Sosna, drzewo wieczności, oczyszczenia i światła. Cedr, duchowy strażnik, pomost nieba i ziemi. Jałowiec, ochrona duchowa, jasnowidzenie. Kamienie. Ametyst, trzecie oko, intuicja, czystość duchowa. Labradoryt, otwarcie wymiarów astralnych. Kwarc górski, wzmacnianie świadomości i koncentracji. Sugilit, charoid, duchowe przewodnictwo i mistycyzm.
Runy. Ansus, boskie przesłanie, mądrość duchowa. Algis, ochrona duchowa, połączenie z wyższym ja. Pertro, tajemnica, los, duchowy zasiew. Karty Tarota. Kapłanka dwa, tajemnica, brama między światami. Gwiazda siedemnaście, duchowe światło, nadzieja, oczyszczenie. Sąd ostateczny dwadzieścia, przebudzenie, wezwanie duszy. Eremita dziewięć, wewnętrzne światło, mądrość cicha. Zapachy olejki eteryczne. Sosna, oczyszczenie, koncentracja, jasność. Cedr, zakorzenienie i otwarcie duchowe. Szałwia biała, oczyszczenie przestrzeni, koncentracja. Olibanum, kadzidło, kontakt z wyższymi wymiarami. Mirra, głęboka alchemia wewnętrzna, aktywacja szyszynki. Lawenda, spokój i czystość mentalna. Czakry. Ajna, trzecie oko, postrzeganie, intuicja, duchowe widzenie. Sahasrara, korona, połączenie z wyższą świadomością. Dodatkowo czasem także serce Anahata jako centrum duchowego wzrostu. S E F I R Y, drzewo życia. Dat, niewidzialna sefira, tajemnica wiedzy duchowej. Keter, korona, najwyższy poziom świadomości boskiej. Tajfret, serce, centrum harmonii, światło Chrystusowe. Ciała subtelne, ciało przyczynowe, nosiciel karmy, wzorców duszy. Ciało astralne, miejsce działania wyobraźni i wizji. Ciało duchowe, kontakt z boską iskrą, monadą. Ciało eteryczne, tam, gdzie zapisuje się wzrost duchowy.